Szanowni Państwo, z wielką przyjemnością przedstawiam nową funkcjonalność raportów firmy Acernus, narzędzie, które pozwala w prosty sposób przeliczyć, jaki mamy zysk ze sprzedaży Allegro. Przejdziemy sobie ze strony alekalkulator kropka p l na strefę, wejdziemy w billingi, przegląd zamówień, w zagregowane zamówienia i tutaj mamy dwa punkty, teoria i praktyka. Wprowadzamy narzuty, takie jak zwyczajowo wystawiamy przy wystawianiu oferty, czy to ręcznie, czy jakimś programem Baselinker, czy, czy jakimś innym. Wpisujemy reguły, na przykład do trzech złotych, narzut tam czterdzieści pięć procent, dodaj dwadzieścia groszy. No i kolejne tych reguł może być oczywiście dużo. Mamy tutaj jeszcze koszt pojedynczego zamówienia niezwiązany z konkretną transakcją, czyli, czyli nasz system dodaje koszt dodatkowych rzeczy typu abonament profesjonalny, czy na przykład adsy. Tutaj w tym przypadku jest bardzo niski, bo tu jest osiem groszy, natomiast dodaliśmy dwa złote koszt opakowania. Na górze pojawi nam się automatycznie zysk, pojawią nam się zamówienia ze stratą i z zyskiem. Na dole będziemy mieć zagregowaną tab- tabelę sześciuset zamówień poukładaną od tych najgorszych. Tu jest widok uproszczony, ale możemy sobie w każdym momencie wejść w zamówienie i zobaczyć na przykład, z czym był problem. Tu akurat po dwudziestu czterech dniach kurier naliczył dopłatę dodatkową sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Zamówienie wyszło ze stratą. W tym przypadku został, została wysłana reklamacja do firmy kurierskiej. Czy przyniesie efekt, tego nie wiemy. No i tyle teorii tak naprawdę. Jak to w praktyce wygląda? Wchodzimy na nasz panel, widzimy dokładnie to samo, czyli reguły. Reguły można wpisywać, można wklejać, kopiować. System to będzie pamiętał, więc nie ma problemu. Kopiujemy sobie poprzednią linijkę, zmieniamy tylko wartość, wprowadzamy. Czy wiemy, czy te reguły automat przeczytał prawidłowo? Tak, poniżej są, poniżej jest informacja. Jeśli jest w kolorze zielonym, to znaczy, że jest to przeczytane przez automat i zrozumiane. Mamy tutaj koszt pojedynczego zamówienia na poziomie trzydziestu siedmiu groszy. Powiększy-, powiększyliśmy go do dwóch złotych. No i u góry pojawia nam się tabela. W tym przypadku łączny zysk tych ostatnich sześciuset zamówień to jest dziewięć tysięcy dwieście siedem.
Możemy też oczywiście zrobić symulację, czyli dodać na przykład e, kwotę dodatkową. E, chcemy przeznaczyć na przykład, nie wiem, tysiąc dwieście złotych na, na reklamę, więc tutaj dokładamy jakby dwa złote do, do, do każdego zamówienia. No rzeczywiście zysk spada, ale, ale jakby liczymy na to, że tych zamówień będzie dużo, dużo więcej. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy sprawdzić na przykład, co by było, gdyby na przedmiotach dokładanych do produktu, bo tu widzimy to z innych statystyk, gdybyśmy zmienili tylko na przykład narzut na przedmiotach między siedem a dziesięć złotych. Zobaczmy, czy tutaj jest, będzie różnica. Teraz mieliśmy dziewięć tysięcy dwieście złotych, pojawiła nam się kwota dziesięć tysięcy. Drobiazg, ale jednak, jednak prawie osiemset złotych, jednak pojawiło się więcej. Czy spadną zamówienia? Ja zakładam, że raczej nie. Natomiast no, to, to wyjdzie w, w kolejnym raporcie. Zawsze taką, zawsze taką, zawsze taką symulację można powtórzyć z kolejnymi zamówieniami i sprawdzić, jaki jest efekt sprzedażowy. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych materiałów.